Witam wszystkich zgromadzonych. Kto by się spodziewał, że ja przed nowym rokiem ulepszę zbroję na plus 5. Ale tego by nie było, gdyby nie ja i moi widzowie. Kurdełkę. To jeszcze master chce ze mną podyskutować. Co jest, byku? No weź kurwa, bo nagrywam, nie rób wstydu, okej? 20, dzięki za dwie dychy. No jedno bongo styknie chyba, co czy nie? Kurwa, ogólnie podziękowanie dla wszystkich. I postaram się w przyszłym miesiącu <laughs> dla was coś więcej nagrywać, bo naprawdę teraz sobie tutaj siedzę przy kracie, z widzami dyskutuję. No i ulepszam zbroję na plus 5! Czy to kurwa czujesz? Przepaliłem od siebie 4 legendy. Tutaj zostawiłem 3. Podziękowania dla wszystkich, dla hejterów przede wszystkim. To wy mnie motywujecie do tego, żeby dalej działać, żeby dalej wam łby urywać i nie tylko. Wielkie dzięki. Pozdro, byki.